Witajcie. Wracam. Jestem po przerwie i długo mogłabym Wam tutaj opowiadać, co się działo. Natomiast zrobię to tak w krótkim skrócie. Otóż, co się takiego wydarzyło? Życie. Życie, moi drodzy, się wydarzyło. Natomiast był to bardzo owocny czas. I dzięki temu mogę przyjść tutaj z porcją nowych, ciekawych informacji. Z nową energią, w nowej odsłonie, ponieważ zajdzie tutaj kilka zmian. Pierwszą zmianą <laughs> będzie to, że nie będzie już tak na serio. Ja ogólnie uwielbiam taką domenę, mam takie swoje życiowe motto, żeby nie brać życia tak na serio. I dzięki temu to nam daje więcej takiego luzu, humoru i dystansu. Ja Was bardzo zachęcam do tego, żeby stosować tą zasadę, aby nie brać życia aż tak na serio, ponieważ dzięki temu to zmieni Wam się perspektywa, a rzeczy jakby przestaniecie brać rzeczy tak bardzo do siebie. Natomiast jestem tutaj, wracam z porcją nowych, ciekawych informacji, z nową energią i mam nadzieję, że jest to dla Was tak bardzo ekscytujące, jak dla mnie i że będą to dla Was ciekawe i fajne, wspierające informacje. Dzisiejszy odcinek zaczyna taką miniserię o emocjach. Dzisiaj omówimy sobie emocje, czym w ogóle są emocje, po co one są nam potrzebne i czym się różnią od uczuć, bo jest to zasadnicza różnica. Natomiast postaram Wam się to przedstawić w taki bardzo czytelny i dostępny sposób. Ale zanim przejdziemy do meritum, to chciałabym nawiązać do nazwy tego kanału, tego podcastu, czyli Secret Potentials, tłumacząc po prostu sekretne potencjały. Ta nazwa również zobowiązuje. Dlatego też postaram się na tym kanale przedstawić Wam codzienne zdarzenia, sytuacje, bądź też wydarzenia, które nas spotykają, bądź w których uczestniczymy. I postaram Wam się nakreślić ten sens właśnie sekretnego potencjału, który tkwi w każdej sytuacji i razem to odpakujemy w tej audycji, bo zaręczam Wam, że Będąc uczestnikami różnych wydarzeń, choćby nie wiem jak bolesnych, przykrych czy trudnych i choćby nie wiem jak bardzo one były dla nas wyzwaniem, to zawsze one są okazją do nauki, do rozwoju, do naszego wzrostu, bądź są też lekcją do przepracowania. A dzięki naszej uważności, otwartości i akceptacji, którą właśnie rozwijamy w momencie swojego samorozwoju, no to jesteśmy w stanie dostrzec tę okazję, przepracować to, przetransformować i uwolnić się od pewnych schematów, tak? Jakby cykli, które ciągle jakby do nas powracają, sytuacje, które się cały czas powtarzają, a które my bierzemy za swój los. To już nam Carl Gustav Jung mówił, że dopóki człowiek nie uczyni to, co nieświadome, świadomym, będzie to kierowało jego życiem, a on będzie to nazywał swoim losem. Ja jakoś tak to leciało. No okej, dobra, ale wróćmy do tematu. Czym w ogóle są emocje? Po co one są nam w ogóle potrzebne i czym się różnią od uczuć? Bo jest to zasadnicza różnica. Natomiast dzisiaj postaram Wam się przedstawić ten temat w taki czytelny sposób. No dobra, więc zacznijmy sobie od emocji. Emocja, czym jest emocja? Otóż emocja jest to reakcja w naszym ciele na daną myśl. Najśmieszniejsze jest to, że jest to na zasadzie takiego sprzężenia zwrotnego, czyli emocje tworzą myśli, myśli tworzą emocje. W zależności też, co przechowujemy w naszym umyśle, czym on jest zaprogramowany, bo wiadomo, że nasz umysł to jest taki super biologiczny superkomputer. Natomiast to, co w nim mamy zaprogramowane i przechowane, wywoła w nas adekwatną bądź nieadekwatną dla kogoś reakcję. Natomiast są to tylko na przykład uczestnicy jakiegoś wydarzenia, które nas porusza, bądź jakaś sytuacja, która będzie dla nas bodźcem. No one właśnie tylko tym są. Są tym bodźcem. Nigdy one nie są przyczyną emocji samą w sobie. Są to nasze tylko i wyłącznie interpretacje i nasza ocena sytuacji, tak? Bo działając umysł ego, nasz umysł ego kocha, on uwielbia oceniać, ponieważ pozwoliło mu to przetrwać po dziś dzień, więc on po prostu odgrywa po raz kolejny ten sam program, ponieważ to utrzymało go przy życiu, bo zadaniem ego jest utrzymać nas przy życiu.
Natomiast emocje jest to reakcja naszego ciała, organizmu, może być też właśnie reakcją na zagrożenie. I jeśli byśmy poddali się tej emocji i byśmy nie oporowali, to ona po półtorej minuty, ktoś to po prostu już zmierzył i dlatego o tym wiem, <laughs> no nie trwa więcej niż właśnie półtorej minuty. Chyba że co? Właśnie, wkracza nasz opór, być może tłumienie, uciekanie, a może po prostu zamrożenie. I przez to właśnie, to już wiemy od Davida Hawkinsa, że przez to, że oporujemy przed czuciem emocji, no właśnie to sprawia, że ona trwa i najprawdopodobniej umiejscawia się w naszym ciele. Może też tam utknąć, jakby nasz umysł świadomy może tego nie pamiętać, natomiast podświadomość i ciało zawsze pamięta. Bo no, emocje są takim mechanizmem przetrwania, tak? Są to takie wręcz wyuczone reakcje, które pozwalają nam przetrwać, tak? Tak z biologicznego punktu widzenia po prostu przedłużyć gatunek. Emocje są też dla nas informacją. I to takie jest dosyć ciekawe, bo jeśli nauczymy się nimi zarządzać, to będziemy wiedzieć, co aktualnie do siebie przyciągamy, ponieważ na zasadzie prawa rezonansu emocje są energią. Energia, wiadomo, jest jakąś częstotliwością, wibracją, tak? Więc na zasadzie rezonansu emocje będą nas informowały, co na ten moment przyciągamy do swojego życia. Jeżeli jest w nas dużo lęku, smutku, złości, żalu, to dokładnie my emitujemy tą wibrację, tak? My jesteśmy jak te <laughs> anteny zbiorczo-nadawcze i właśnie wysyłając taką wibrację w przestrzeń, dokładnie to będziemy przyciągać do swojego życia. Ale to również działa w odwrotną stronę. Jeżeli mamy w sobie bardzo dużo miłości, akceptacji, zrozumienia, odwagi, <laughs> to dokładnie to również będziemy więcej tego przyciągać do swojego życia. Ponieważ emocje są formą energii, one również oddziaływują na twój poziom energii. Przez to, że właśnie mają różne częstotliwości, tak? To bo zupełnie inną wibracją będzie jakby ze skali Hawkinsa, ponieważ to będzie nasz temat przewodni i będziemy sobie omawiać tą skalę od najniższych emocji po te wysoko wibracyjne.
Czyli jeżeli nauczymy się odczytywać te informacje płynące właśnie z emocji, to może nam to przynieść wiele satysfakcji i radości, jeżeli tylko nauczymy się nimi zarządzać. A jest to łatwiejsze niż nam się wydaje. To, jakie emocje się w nas aktywują, jest dla nas informacją, jakie przekonania mamy w sobie. Jak również informują nas o tym, jakie dla ciebie ważne potrzeby są w tym momencie niezaspokojone. Czy właśnie poprzez wyrażanie emocji reagujemy właśnie w sposób nieświadomy znaczy próbujemy w sposób nieświadomy wypełnić jakby brak czegoś. Wypełniamy te braki ludźmi bądź też jakby materialnymi przedmiotami. No ale niestety, nie wiem, czy znacie to uczucie, jak bardzo czegoś bardzo pragnęliście. Dobra, weźmy tu na tapetę jakąś tam materialną rzecz. Niech będzie to jakiś super samochód, ok? I tak bardzo długo czekaliśmy na ten samochód. W końcu go mamy. Jest po prostu idealny, wspaniały, taki jak chcieliśmy, po prostu wymarzony. I co się dzieje? Jest ten moment radości, euforii, tak, super, ale automatycznie z tym jest połączone takie spolaryzowane uczucie strachu. Strachu o to i lęku, że to stracę. Ponieważ wszystkie materialne rzeczy, w które wchodzimy w posiadanie ich, one nie wypełnią nam braków, być może jakiegoś uczucia, poczucia się lepszym, albo w ogóle wystarczająco dobrym przede wszystkim, albo to, że ja zasługuję. Natomiast przedmioty nam tego nie zapewnią. Musimy dać to sobie sami. Jeżeli nie mamy tego, to taki przedmiot nie zaspokoi tych naszych potrzeb. I będzie to takie jakby jak powietrze z balonika, ono po prostu tak szybko ujdzie, że tak o, to tyle? To o to chodziło? Naprawdę? To tak długo właśnie na tym się skupiałam? I niech wklei niepochlebny komentarz ten, który nie miał tego uczucia i nie przeżył tego w swoim życiu. Po tym, jak nabyliśmy bądź osiągnęliśmy coś, na co bardzo, bardzo długo czekaliśmy i ten pik satysfakcji był po prostu taki, że to już, to tyle, tak? Po prostu?
Ciekawi mnie wasze zdanie na ten temat. No okej, więc mamy z grubsza omówiony temat, czym są emocje. Więc może przejdźmy do tego, jak my sobie zazwyczaj radzimy z tymi emocjami. Najczęściej tłumimy, a napór tych stłumionych emocji bardzo często możemy odczuwać po prostu jako jakąś frustrację albo zmianę nastrojów. Mogą to się objawiać jako fizyczne doznania, tak jak spięcia jakieś w szyi, w karku, czy jakieś bóle głowy, skurcze, niestrawność, jakby jest cała gama. Wypieramy te emocje, ponieważ towarzyszy im bardzo dużo strachu, lęku i poczucia winy. Że tak bardzo boimy się wejść w tę emocję, bo przeraża nas fakt, że ta emocja nas może pochłonąć, po prostu będziemy tam, zatracimy się po prostu w czeluściach naszych jakichś tam emocji. Dlatego też kolejnym sposobem, jaki sobie radzimy, nazwijmy to tak, no jest uciekanie od emocji. Robimy po prostu wszystko, żeby ich nie czuć. Zagłuszamy to i odwracamy od emocji uwagę. Robimy to, nie wiem, oglądając, scrollując telefon, nadużywając jakichś środków albo pijąc alkohol. Może to też również owocować właśnie pracoholizmem. I również pochłania to bardzo, bardzo dużo energii. Jakby wypieranie i ten narastający napór właśnie stłumionych emocji, no, pochłania naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dużo energii i ostatecznie no, może ci jej po prostu nie starczać do działania, albo to działanie samo w sobie jest bardzo trudne. Kolejnym takim sposobem radzenia sobie z emocjami jest wyrażanie emocji, czyli <laughs> tak bardzo nam znany podnoszenie głosu, uderzanie pięścią w stół. Możemy to robić poprzez narzekanie, ale podejrzewam, to też może wynika z takiej błędnej interpretacji teorii Freuda o tym właśnie, że tłumienie emocji prowadzi do nerwica, to się kiedyś nazywało, tak? Dlatego też trzeba je wyrażać. Natomiast świadomie wyrażona emocja, a taka po prostu danie sobie ujście takiej pary z czajnika czy z gwizdka, ja nie wiem, jak to się mówi, pozwala nam tylko na takie częściowe rozładowanie tego napięcia, które jest wewnątrz nas. I jeśli jest to w postaci takiej nieświadomej, niekontrolowanej, no to przyniesie nam ukojenie, ale tylko na bardzo, bardzo krótki czas. Tak, Freud uważał, że tłumienie uczuć powoduje neurozy. Dlatego też błędnie uznano wyrażanie emocji za lekarstwo.
I ta właśnie niewłaściwa interpretacja stała się po prostu takim biletem w jedną stronę do pobłażania sobie i wyrażania tych emocji wszem i wobec na każdym kroku i jakby również kosztem innych. Również emocje służą nam do osiągania celów. Nie wiem, czy jest Wam znane takie pojęcie szantażu emocjonalnego. Granie swoimi emocjami, jakby trwanie w tym, czy to smutku, czy to złości, tak długo, aż cel, który sobie założyliśmy, zostanie osiągnięty. Na przykład, nie wiem, jeżeli pokłóciliśmy się z partnerem, to ja tak długo będę smutna, aż ten partner do mnie przyjdzie, mnie przeprosi i się pogodzimy. Mimo iż na przykład jest to niesłuszne, tak? Być może to ja powinnam przeprosić. Jest to taka swoista forma manipulacji. No a im bardziej coś na kimś chcemy wymusić, tym bardziej ta osoba będzie tego i unikać, i uciekać. Dlaczego? Bo ona czuje się do tego przymuszona. Jakby energia jest tą walutą, której się nie oszuka. A takie mechanizmy aktywują w nas nasze wewnętrzne dziecko, które jest, jeżeli jest niezaopiekowane, to jest zakapryszone. I jest to działanie na zasadzie, a właśnie, że tego nie zrobię. I takie po złości. To są takie właśnie automatyczne mechanizmy w ogóle, które działają poza naszą świadomością. Po prostu tak robimy i nie wiemy, dlaczego to robimy. No, zwyczajnie odtwarzamy program wgrany, który został wgrany nam prawdopodobnie w dzieciństwie. Na koniec omówmy sobie różnicę pomiędzy emocjami a uczuciami. Jakby zasadniczą różnicą jest to, iż uczucia są bardziej złożone i trwają o wiele, wiele dłużej. Mają na pewno taki bardziej stabilny charakter, no i też są bardziej trwałe. Tak, bo jeżeli na przykład weźmy sobie takie uczucie jak miłość. Miłość może się objawiać poprzez życzliwość, akceptację, uprzejmość, otwartość, również przyjaźń. Więc samo w sobie to się jakby wyjaśnia, że są to po prostu długotrwałe doświadczenia, które już trwają jakiś czas. Natomiast emocje są takie jakby naszą natychmiastową reakcją, są krótkotrwałe i często są po prostu intensywnym doświadczeniem. Emocje również są reakcjami fizjologicznymi i psychicznymi też na określone bodźce i często pojawiają się spontanicznie. Lista podstawowych emocji to złość, smutek, strach i radość.
I jakby to są cztery podstawowe uczucia, pod które możemy jakby podpiąć wszystkie tak zwane emocje złożone, czyli wstyd, poczucie winy, tęsknota, rozczarowanie, upokorzenie i tak dalej, bezsilność i tak dalej, i tak dalej. Jakby rozumiecie. Tak więc tak pokrótce mam nadzieję, że temat emocji jest Wam teraz troszeczkę bliższy. Być może macie jakiś taki jaśniejszy obraz tego, czym te emocje są, po co one są nam potrzebne. I dajcie znać, czy następny odcinek, bo planowo, natomiast planem jest też działanie bez planu, <laughs> działanie na spontanie. Pomysł był taki, aby zacząć tą serię właśnie o emocjach i potem przejść z kolejnego odcinka na odcinek, zaczynając od skali Hawkinsa najniższej i tak stopniowo piąć się do góry i omawiać po prostu każdą emocję. Zobaczymy, czy starczy nam czasu na jedną, czy zrobimy to dwie emocje na odcinek. To już się jakby wyklaruje w czasie. Natomiast mam do Was prośbę, dajcie mi znać, czy jesteście być może ciekawi tematu przekonań, ponieważ przekonania i emocje są bardzo powiązane. Przekonania jest to naprawdę obszerny temat i jeżeli jesteście ciekawi i chcielibyście go zgłębić, to zostawcie komentarz bądź po prostu wyślijcie maila. Zostawię Wam wszystkie detale w opisie. Miał być to w miarę krótki odcinek, a tak się do Was rozgadałam, że wyszło nam troszkę inaczej. <laughs> Tylko po prostu dzieje się spontanicznie. Nie obiecuję, kiedy wychodzą kolejne odcinki, po prostu będę działać w miarę możliwości i będę próbowała w jak najkrótszym, jak najszybszym czasie wypuszczać kolejne odcinki. Bardzo Wam dzisiaj dziękuję za to, że byliście ze mną, że wysłuchaliście tego tematu, o jakim sobie dzisiaj rozmawialiśmy, jakie były właśnie emocje. Cieszę się ogromnie i mam w sobie ogromną, ogromną wdzięczność za to, że byliście dzisiaj ze mną. Zachęcam Was do subskrypcji, komentowania i zapraszam na kolejne odcinki. Z miłością tulę Was i pozdrawiam. Hej!